Cześć, witam was serdecznie w kolejnym odcinku z gry
Home Sweet Home.
Jeśli nie widziałeś pozostałych, koniecznie zostaw coś po sobie.
Sprawdź.
Będzie mi bardzo miło, a ty będziesz na bieżąco z każdym kolejnym. Tyle ode mnie. Zaczynamy. Okej, zakończyliśmy tutaj gdzieś. Chyba za... Aha. Dobra, jestem pewien, że to są te drzwi, przez które weszliśmy. Natomiast po drugiej stronie już nie ma tych szafek, co były. Jest natomiast łazienka. Mhm. Żadna mi to nowość. Znajdź sposób, żeby się wydostać z tego miejsca. Okej, już szukam sposobu. Znowu te nitki wszędzie. No co to? Łom. No dobra, na pewno się przyda. Świeczka. Do niej są te nitki przyczepione. Jeśli zgaszę wszystkie świeczki, tak? To być może drzwi się otworzą. Na tych drzwiach są jakieś pieczęci w ogóle. Dobra. Słyszałem już naszą koleżankę. Już nie dziewczynę. Gdzieś tu jest. Kiedy wiedziałem. Schowam się, tak? Co ona robi? O co chodzi ci, babo? Idź sobie. Co tam jest? Aha. A do takich rzeczy się używa łoma. No to nieźle. Mamy klucz. Ale łoma już nie mamy, bo on był nam tylko potrzebny do tego miejsca. Tutaj. Gdzie ona jest? Tutaj. Pokój 102. To jeszcze nie jest ten pokój. Cholera, nie mam jak przejść. Może tak, ona niech sobie przejdzie tędy.
No nie tam. Tam jest... <laughs> Tam jest świeczka, którą ja muszę zgasić. Cholera. Jak zwykle się obróci. Wycofujemy. No i dobra, teraz po tą świeczkę pójdę. Szybciutko. Bieraj to. Jest? Cholera, nie wiem, schowam się tutaj? O, jest kolejne. Poszła sobie chyba gdzieś. Chyba tak. Dobra, i chyba nam zostały jedne drzwi jeszcze. Otworzę? Otworzę. Nara. Tutaj chyba nic nie ma. Akurat teraz musiał otworzyć te drzwi. Zamykamy. Będę wiedział, gdzie, kiedy nadchodzi. Nie. Chyba że tutaj. Tutaj. Otwieraj, otwieraj. Szybciej. Dobra, jest kolejna. Ho, ja się mogę do tego schować chyba. Będę musiał? Jednak tak. Dobra, ona sobie wróci. Tutaj chyba nie ma nic. Zamknij te drzwi. Dobra. A, teleport jej. Jest szafeczka i są drzwi, przez które ja przejść nie mogę. Aha, dobra, już chyba zgasiłem wszystkie świeczki i teraz mogę stąd uciec. Gdzie ona idzie? Okay. Nie wiem, czy jest bezpiecznie. Mhm. Dobra.
No musimy poczekać, aż ona przyjdzie tutaj. No idzie. Powolutku idzie. Dobra, gdzie wejdziesz teraz? O, i super, to mi się podoba. Za blisko. Udało się. Tutaj zamknięte, tutaj byliśmy. Okej. No i jest, no. Można przejść. Dalej zamknięte? Tak z ciekawości? Zamknięte, dobra. Teraz zamknięte znaczy. A. Graffiti jakieś tutaj widzę. Gdzie jest to miejsce? Czy Jane tutaj jest? No, czy tutaj coś jest w ogóle? Nie ma nic tutaj ciekawego, dobra. Dobra. Bezpiecznie, chyba. No to wychodzę. Na razie jej nie słyszę. Ale pojawiła się jakaś mroczna muzyka i mi się to nie podoba. O nie. Coś słyszałem. Coś słyszałem. Co to było? Zaraz mi coś wyskoczy na bank. W szafie chyba jest. Tutaj, nie? Nie, dobra. Tutaj jesteś? Kurde. Idę po ciebie. No nie, dobra, nie idę jednak. Jest gitara. Zagramy jej jakieś romantyczne melodie, może będzie spoko, co? No nie mogę tutaj. No trudno. Dobra, obejrzyjmy sobie tutaj dokładnie. Bo tak przeleciałem. No ale tutaj nic nie ma. Po co takie krany robią w ogóle? Bez sensu. A coś tu jest jednak, dobra. Co to jest? To jest lalka nabita cała gwoździami. Mam nadzieję, że to nie jest Jane. Dobra, biorę to.
Najprawdopodobniej ta osoba już nie żyje. Ale dalej nie mamy pojęcia, czy my żyjemy i czy Jane żyje. Przede wszystkim może to wszystko się dzieje właśnie w świecie umarłych już. Dobra. Co to było? Tu było coś, niewątpliwie coś tu było. Coś tu przeszło. Kurde, za dużo tu drzwi. Tych nie otworzę. A to ten, Manapajbon. Ziomek. Gdzie ty wylazłeś? No właśnie, polazł gdzieś nie wiadomo gdzie. Trzeci tajemniczy symbol, czyli musimy znaleźć jeszcze dwa tajemnicze symbole. Mam nadzieję, że to nie jest Slenderman i przy każdej karteczce mi się coś nie stanie. <laughs> Bo ja nie chcę umierać. Te małe O, dobra. Jest drugie. Kolejny. Tu są wszędzie te małe manapajbony. Może to jest ten symbol też jako tako? Nie wiem. To jest kolejny pokój, który mogę otworzyć. Na razie sobie badamy tylko, gdzie możemy pójść. On się łączy z tym, ok. I tutaj mamy kłódkę. Dobrze, mamy kłódkę i są trzy cyfry do znalezienia. Możliwa ilość kombinacji to 999. Jakbyśmy nie znaleźli wszystkich symboli. Dobra, pójdę po kolei. Najpierw tutaj. Jest kolejny. Aha, tutaj mogę ułożyć z tego... Co to? Chwilkę, chwilkę, zaraz zobaczymy. Z tego mogę ułożyć chyba kombinację cyfr, z tego co widzę. Albo drogę? Na razie to ma sens największy. Więc tak to zostawię. Jeszcze jeden nam brakuje, żeby rozwiązać tą zagadkę. Tak mi się wydaje, że jeden. Dobra, co to była za kartka? To, dobra. Tak w zasadzie Jinx nie przynosi prawdziwej sympatii. Cel zostaje opętany przez ducha, który przychodzi z gliną. Cel ewentualnie straci swoją tożsamość, a duch będzie podążał za rzucającym ten czar do końca życia. Ale będą już na zawsze razem. Oj, oj, oj. Dobra, to już wiemy, o co chodzi z tym czarem. I to bardzo przykre jest. <laughs> Dobra, zostały nam jeszcze tamte drzwi do zobaczenia. A co tutaj było? Tu jest zamknięte, dobra. Nieważne. Jeszcze tutaj. Kurde. Drzwiczki mi tu zamykacie? Przynajmniej nie na klucz.
Jest. A, kartka z pamiętnika. Kolejny dzień, nie robiłam nic i zostałam w domu. Tim zadzwonił do mnie i powiedział mi, że nie skończył jeszcze swojej roboty, a obiecywał mi, że wyjdziemy dzisiaj gdzieś razem. On musiał pracować nawet w dni wolne. Co to ma znaczyć, do diabła? I co z naszym wolnym dniem razem? I to sprawiało, że czasami myślałam, czy to przeze mnie? Nigdy nie byłam wystarczająco dobra w rozmowie, tak jak byłam dobra w pisaniu. I pomyślałam, że mogłabym coś dla niego zrobić, być dla niego, coś zmienić w związku z nim. Nie mogłam się z tym pogodzić. Mhm. Czyli tak naprawdę kolejne przemyślenia Jane. Musiałem coś pominąć. Na bank. Tutaj nie wejdę, nie. Tutaj? Tutaj chyba też wszystko. W koszu też nic nie... Aha. Tutaj mamy kolejną. No bierz to. I to chyba tyle. O nie, było, było. Nie. Okej, 482. Znajdź Jane. No wiadomo, no wiadomo. Ale ładny. Chcę mieć coś takiego w domu. Piękne są. No nie, ona tu jest. Ona tu jest, ona tu jest, ona tu jest. Nie, nie zapalę światła. Beauty, piękno. Ho, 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 jakie fajne, piękne to. Tu są jakieś informacje, nie wiem, plakaty zbierane, nie mam pojęcia, co to jest. Albo ewentualnie jakiś easter egg. Ej. Za długo na nią nie jest. No wiadomo, no wiadomo, kurna. Wiadomo. Dobra, za śladami krwi, tam jest... Spadaj, ty, nie chcę z tobą gadać. Nie chcę, idź sobie. No nie, oczywiście. No nie, oczywiście. A, dobra. Chyba mnie nie widzi, mam nadzieję, że mnie nie widzi przez to tło. No idź sobie. Tam już byliśmy, tam nic nie ma. I teraz albo pójdziemy sobie tam prosto. Może tak zróbmy, dobra, idę tam prosto najpierw. Są jakieś świeczki. O, jest skrawek. Chyba mam całą fotografię już jedną. Ej, ale tutaj nie przejdę nigdzie. O nie, o nie. O nie, o nie. Dobra, dobra. Otwieraj się, nie.
Jestem dosyć daleko, to może mi się uda. Jej, ktoś tu był głodny. Ktoś tu był głodny. Nie ma nic. Nie ma nic. W kranach też nic nie widzę. O, super. Nie idź tu, proszę. Nie wchodź tu, bo mnie już zlokalizuje. Zlokalizuj mnie. No nie, akurat tutaj musiałaś wejść? Nie masz gdzie chodzić? Super. Wywalaj stąd. Ekstra. Ciekawe, jak ja teraz przejdę. O, przeszedłem. Ale gdzie ja mam teraz iść? No ja nie mam klucza. Muszę znaleźć klucz. Masz klucz? Nie mam klucza! Szukamy klucza. Tak? Dobra, nie biorę tego zdjęcia. Walić to. Idę klucza szukać. No nie, co to za lagi? A mogę się schować. Dobra. O? O? Dobra, jeszcze jedno zdjęcie. A co ona tu robi nagle? Okej, to my się teraz cofniemy. O ile mi się uda to w ogóle cofnąć tam. Po tamtą fotografię. Byłoby spoko, nie? Ha? I co? I co? O ja. Ej. Ej! Ej! Co się stało? Co się stało? Cholera! Gdzie ona jest? Możemy ją podglądnąć trochę. Gówno tu widzę. Otworzę tutaj. Dobra, ona jest tam. No gdzie idziesz? Zdecyduj się. No to sobie zebrałem kawałek zdjęcia, nie? Super. Cholera! No jak zwykle, jak zwykle. Nie, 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 nie. Jak ona szybko biega. Dobra, zobaczę przynajmniej co tam jest. Co my tam mamy? No szybciej, bohaterze. Zamknij przed nią drzwi, oczywiście. Zamykaj. I jest. Dobra, schowaliśmy się.
Otwiera te drzwi? Otwiera. No dobra, to się udało jakoś. Mhm. Będzie zawracanie, zawracanie, pewnie. Dobra, lekki skręt. To my tędy. Teraz tutaj bezpiecznie, przy szafce. Chyba tak, nie, albo nie. A kuku! Dobra. A kuku! Jak w CS-ie. Pik. No oczywiście, no oczywiście. No nie, to był zły wybór. To był zły wybór. Mogłem ją najpierw ogłuszyć. Ach. Wiedziałem. No wiedziałem, kurde wiedziałem. Jestem. Bezpiecznie. Bezpiecznie? Bezpiecznie. No wiadomo. Dobra. Dobra, jestem w lepszej pozycji już. Jeszcze mnie nie zlokalizowała. Dawaj, dawaj, dawaj. Nie wiem gdzie teraz. Jak zwykle trzeba kombinować. Patrzcie. Winda. Ale czy nam się uda? Dawaj, dawaj, winda. Otwieraj się. Szybciej. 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 Gdzie my idziemy? O, mieliśmy... Pamiętacie, miałem chyba na czwarte, tak? Na czwarte czy na drugie? Bo ja nie pamiętam. Na czwarte mieliśmy jechać. Nie, nie, nie. Nie na trzecie. Na trzecim... Nie, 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 nie. Tak? Ej. A dobra, bo ja byłem na czwartym. Okej. No dobra. Mana Paibon? Cholera jasna. Coraz więcej tej krwi w tych kiblach. O, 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 to jest damska. On tutaj będzie. Na bank.
No czemu nie mogę otworzyć? Znowu to samo. No nie, tym razem już nie otworzymy na pewno. Dobra, idę stąd robić, co mam robić, a nie. Może tym razem coś otworzyli. Tu jest w ogóle na kluczyk coś. No, tego wcześniej nie było, czy było? Dobra, no tutaj ona co pisze? Ona pisze tutaj, że znowu wrócił za późno. Dlaczego on tak z rodziną się nie przejmuje, dziad? Muszę stać się cierpliwsza. Może jak on zacznie pracować bardziej coś tam mniej, to my założymy rodzinę, będzie tak pięknie. Nie rozmawiamy ostatnio. No i ogólne takie narzekania ogólnie na swoje życie bez... Nieważne. Nieważne. Co ona tam pisze ciekawego może w tym pamiętniku jednak, nie wiem, coś w końcu powie. Dobrze. Coś powie w końcu, co mi rozjaśni sytuację nieco. Tu jest zamknięte. Zamknięte. Zamknięte, zamknięte. Tutaj była winda, tutaj sobie odpaliliśmy windę, tutaj nic nie ma. Dobra, czyli na tym piętrze tak naprawdę nic nie ma, oprócz jednego pomieszczenia, do którego moglibyśmy użyć sobie klucza. Okej, z czwartego my przyjechali, to na drugie. No na drugie proszę, raz, dwa, trzy, nie ma czasu.
Jane?
Mnie wystraszyłaś. No poczekaj, porozmawiajmy.
Jane! Why do you keep running away from me? Jane! Fuck.
I chyba znowu muszę te... One prowadzą do góry. Chyba trzeba te świeczki znowu zdjąć czy coś. Ojeju, znowu nie wiem, gdzie mam iść. Będę się kręcił tutaj do końca życia. Chyba że teraz właśnie jak się pojawiły te nici, to poznamy, nie wiem, jakieś miejsce, do którego musimy się udać. Lecę na trójkę w takim razie. Zobaczymy sobie, co jest piętro wyżej. Czy te nici idą dalej do góry, czy też może jakieś nici już idą do pierwszych świeczek. Zobaczmy. O, jest, jest. Dobra, idą nici. Ale gdzie one idą? Tutaj. No właśnie, tylko my nie mamy, jest problem, bo my nie mamy klucza. Kolejne nici idą tutaj. Kurde, ty. Gdzie idą te nici? No nie mogę skakać, nawet nie mogę zobaczyć, gdzie idą te nici, cholera. Idą tutaj. Dobra, czyli tutaj nie wejdziemy. Na czwarte, please. Ona tutaj jest.
Dobra, zobaczmy, gdzie są te... Ale ich tutaj nie ma. Na razie ich nie słychać. Więc najprawdopodobniej jak się pojawi, to będziemy wiedzieć, że jesteśmy w dobrym miejscu. No. Jest kolejna kartka. List pożegnalny, coś takiego. Ojcze, mamo, bardzo was przepraszam. Ten straszny ból, nie mogę żyć bez niej. Muszę z nią być, nieważne, gdziekolwiek ona jest. Nic nie może trzymać nas osobno, nawet śmierć. Okej, czyli to Facio robił tą lalę. O nie, czyli ta babka była ofiarą chyba, na to wychodzi, co nas goni zazwyczaj. No krewka. Dobra, tutaj byliśmy. Ale ja tutaj nic nie zebrałem, więc może coś tutaj znajdziemy. Albo i nie. No nie ma nic. No nie wiem. No, na drugim. Dobra. Może tak. Aha. No zbyt dużo mi to nie daje. Ale tutaj... O! Jest kolejne. Jest klucz. Jest klucz. Co? Nie wiem, co on zrobił i nie wiem, co się stało. Święta woda ma moc, która pomoże nam ze wszystkimi złymi rzeczami. Więc w zasadzie o tym to jest. Okej, czyli on wylał świętą wodę na to. Świętą wodę. No. Święconą wodę. A tutaj co mamy? Jest to jakaś tajemna notka do Łanczej? Proszę, weź, zatuszuj ten skandal z samobójstwem. Reżyser nie chce już więcej złej uwagi. Nie chce już więcej skandalów, coś w tym stylu. Staliśmy się najmocniejsi w naszej branży i śmierć jednego studenta nie może tego zmienić. To nie może się zdarzyć ponownie. Bardzo ci dziękuję. Okej. No co? No co? A? O co chodzi?
O? Nie wiem, co to ma znaczyć w ogóle. Ja nie chcę na to wchodzić. Ale dobra, już kij. Nie mam pojęcia. Nie mam pojęcia, co się stało. Ale chyba ta święta woda nam pomogła. Na to wychodzi. Nie, nie, nie. Okej, dobra, mamy tutaj kluczyk. A to już koniec siódmej części z gry Home Sweet Home. Niebawem kolejne odcinki, więc bądźcie na bieżąco. Wiecie, jak to zrobić, ja się z wami żegnam. Trzymajcie się, nara!